Wczoraj opowiedziałem wam historię o tym, jak Żydzi potraktowali nakaz Boga, jak połasili się na to, co ładne, wartościowe, tłuste okazy wśród zwierząt, a posłuszeństwo okazali tylko w stosunku do tego, co liche i marne. Teraz następuje rozmowa proroka z królem, gdzie król zaczyna się tłumaczyć i mówi: bałem się ludu, dlatego usłuchałem głosu swojego ludu, żeby oszczędzić to, co wartościowe, nie marnować tego. Zobaczcie, Judasz dokładnie miał taką samą postawę, jak czytamy w Ewangeliach. Czyli on tłumaczy się z nieposłuszeństwa tym, że bał się swojego ludu, którym przecież miał z, z mandatu Boga rządzić. No, kpina. Ale tu jest też dwudziesty drugi werset piętnastego rozdziału, ciekawa lekcja na temat właśnie wartości posłuszeństwa w życiu człowieka, który mieni się realizować Bożą wolę. Tak prorok mówi. Czy takie ma Pan upodobanie w całopaleniach i w rzeźnych ofiarach, co w posłuszeństwie dla głosu Pana? Najpierw pyta, a potem odpowiada. Oto, posłuszeństwo jest lepsze niż ofiara, a uważne słuchanie lepsze niż tłuszcz barani. Czyli musisz uważnie skupić się nad tym, co Bóg do ciebie mówi, bo nieposłuszeństwo jest takim samym grzechem jak czary, a krnąbrność jak bałwochwalstwo i oddawanie czci obrazom. Warto zapamiętać tę lekcję. Nieposłuszeństwo Bogu to nie jest coś o taką. To jest taki sam grzech jak czary czy bałwochwalstwo lub kult obrazów. Wielu protestantów powie, no my tam nie robimy kultu obrazów i tak dalej. Ale czy rzeczywiście uważnie przeglądasz Słowo Boże i jesteś mu posłuszny?